Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś będziemy rozmawiać o dylemacie moralnym z czasów Nielsa Bohra. Ten dylemat, który już mniej więcej 100 lat zdaje się ma, wybrzmiewa w naszej przestrzeni takimi oto słowami. Dlaczego fizycy liczą? Na to pytanie oczywiście będę się starał także w tym filmie odpowiedzieć. Ten film jest także bezpośrednio związany z postacią Andrzeja Dragana, który w tej chwili uchodzi za bodaj najbardziej wybitnego polskiego fizyka. Przyjęło się w naszym doświadczeniu życia w ogóle, że nauka także rozwiąże wszystkie ludzkie problemy. Tak niestety wcale nie jest, więc dokonania fizyków, którzy zdolni są do takiej pracy intelektualnej w kwestii rozwiązywania pewnych zagadek wszechświata, do stwarzania algorytmów, pewnych wyliczeń i tak dalej, i tak dalej. Cały czas wycinając z tej siatki wszechświata jakieś fragmenty, które będą coraz bardziej dla nas zrozumiałe, przyjęło się, że to działanie tych ludzi, dlatego uważa się, że należą do elity, będzie można te działania przełożyć na wszystkie inne aspekty naszego życia. No, powiedzmy tylko, jeśli chodzi o te najważniejsze problemy metafizyczne, czyli wolność, prawdę, czy nawet miłość. I tutaj, drodzy Państwo, rodzą się wielkie problemy. Te problemy związane z dylematem zarówno Nielsa Bohra, jak i także z tak zwaną popularnością Andrzeja Dragana, któremu nie zamierzam oczywiście w żadnym razie umniejszać, ani nie jestem także zawistny w związku z tym, że taką popularność osiągnął. I teraz, drodzy Państwo, chciałbym zadać jedno podstawowe pytanie Andrzejowi Draganowi dotyczące wypowiedzi mojej w tym filmie, związanej z dylematem Nielsa Bohra. Chciałbym oczywiście, żeby Andrzej Dragan się odniósł do tego, co w tym filmie powiem, no ale czy tak się stanie, tego oczywiście ja wiedzieć nie mogę. Tutaj, w tym miejscu, w którym ja do Państwa cokolwiek mówię, mamy do czynienia z pewnym konfliktem między metafizyką a fizyką. Ten konflikt w takim cudzysłowie oczywiście, bo ja tutaj nie zamierzam mówić o jakiejś walce czy ścieraniu się tam siłowym tych dyscyplin, w ten sposób chciałbym powiedzieć, ale ten konflikt jest oczywiście znany od zarania dziejów. Ja bym chciał przed Państwem przedstawić taki oto paradygmat, który jest głównym, kluczowym założeniem w ogóle moich badań i teorii, którą przedstawiam jako ideę metafizyczną, czyli powiedzielibyśmy w skrócie, że jest to program do obsługi, program psychiczny do obsługi ludzkiej wolności. Droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem ten gatunek wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, używając żargonu fizyków, scenę wydarzeń opuści. Jak Państwo zauważyli, z tego argumentu, który w moim mniemaniu jest niepodważalny, no chyba że Andrzej Dragan przyjdzie i podważy ten argument, ale wynika z tego paradygmatu, że nikt i nic nie przetrwa, że życie w ogóle nie zostało dla nas przewidziane. Wydaje się nam zatem, tylko i wyłącznie biorąc pod uwagę ten paradygmat, że nie ma w tym jakiejś logiki dotyczącej tego, że życie w ogóle miałoby prowadzić nas do jakiegoś logicznego rozstrzygnięcia, bo wszystkie logiki, jakie zostały stworzone, nie informują nas o tym, że tak naprawdę nasze życie w końcu i tak będzie stracone. Czyli że wszechświat, mówiąc już bardzo prosto, nie przewidział dla nas życia. Dlatego też wszystko, co kroczy drogą zdobywczego wyobrażenia, czyli takiej zaciekłej walki o przetrwanie, nieustannie upada. Wszystkie cywilizacje przed nami, które realizowały ten pochód takich działań, takiego złowieszczego libido dominandi, upadały. Następnie przychodziły kolejne cywilizacje, które realizują dokładnie ten sam schemat działania. Odpowiadając na pytanie Nielsa Bohra, dlaczego fizycy liczą, muszą liczyć do końca. O ile oczywiście ich naukowe odkrycia nie zniszczą wcześniej ludzkiej cywilizacji. A cokolwiek odkryją, nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia. Wciąż znajdujemy się w tym samym miejscu. Powstają nowe wynalazki, nowe technologie, nowe systemy przeróżnych aktywności wynikających z działań nauki, które nam ułatwiają życie, dzięki czemu prowadzimy to życie o wiele łatwiej niż 100, 200, 300, 400, 500 lat temu, ale gdybyśmy na przykład dzisiaj obserwowali 10, 20, 30 takich przełomów W fizyce, w nauce, jakie stały się udziałem na przykład Alberta Einsteina, na którego Andrzej Dragan się nieustannie tam powołuje, no może nieustannie to przesada, ale powołuje, to i tak, drodzy Państwo, w naszym życiu nie zmieniłoby się nic. Wciąż tkwilibyśmy w tym samym miejscu. I tak jak malarz maluje wciąż na nowym płótnie, tak Andrzej Dragan musiałby zająć się rozwiązaniem następnego problemu, bo to, co już odkrył, straciło tak naprawdę na znaczeniu, przechodzi do kolejnej pracy na tym etapie. Jeśli ktoś by mu zabrał tę pracę, tę jego pasję, to jego życie straciłoby całkowicie sens. Ale idziemy dalej, drodzy Państwo. Podstawowym założeniem jest zatem liczenie, co w przełożeniu na prosty język będzie tylko miarowym odkrywaniem tajemnicy wszechświata, bez jakiejś odgórnej nadziei, że to albo uratuje nam życie, albo przyniesie nam jakieś profity, bo w dalszym ciągu mówimy, co wynika z tego paradygmatu, o liczeniu, a więc koncentracji umysłu na przedmiocie naszych rozważań z konieczną możliwością poszerzania ich nieograniczenie. Gdy wszystko zostanie policzone, gdy tajemnica, tak byśmy mogli powiedzieć bardzo prostym językiem, zostanie odkryta, świat nasz się skończy, by następnie mógł zacząć się od nowa. Jeśli macie Państwo przeświadczenie, że już tutaj kiedyś byliście, swego rodzaju déjà vu, ale nie chcę tutaj oczywiście mówić o jakichś wyabstrahowanych w ogóle z konkretów życia teoriach, to wynika z tego, że kręcimy się w tym cyklu po prostu początku i końca, brzydko powiedzieć, jak gówno w przeręblu. A najlepsze, drodzy Państwo, w tym, co mówię, jest stwierdzenie, że nauka nigdy nie rozwiąże ludzkich problemów, bo wolność po prostu nie może być zapisana w algorytmie. Mylił się więc Jung, który twierdził, że fizyka kwantowa, bo Jung żył w czasach Nielsa Bohra, a Niels Bohr stworzył podwaliny fizyki kwantowej, Jung stwierdził, że fizyka kwantowa będzie odbiciem pierwotnej struktury psychicznej, bo tak być, drodzy Państwo, nie może, z tego względu, że gdy rodzi się prawda, czyli nawet wówczas, gdy przychodzi jakiś fizyk dzisiaj i podważa wszystkie założenia istniejące już w tej chwili, tudzież poszerza jeszcze zdolności poznawcze w tej dziedzinie, ale może być także w innej dziedzinie, na przykład filozoficznej, czy jakiejkolwiek innej, to dokonuje się przewrót poprzez doświadczenie śmierci. Czyli ci wszyscy, którzy myśleli, że już cokolwiek wiedzą, musieli uznać wyższość tej teorii, czyli doświadczyć śmierci własnego libido dominandi, świadomości biologicznej, I przyjąć te argumenty, które otwierają przed nami kolejne perspektywy rozumienia, widzenia świata. Na tym powinien polegać ten proces także w przełożeniu na aspekt kulturowy naszego życia, bo my wszyscy w życiu walczymy zaciekle o przetrwanie, zamykamy się bardzo często na to, co ktokolwiek inny do nas mówi. Na przykład ludzie, których obserwujemy na YouTube, bardzo często są to ludzie, od których oczekujemy tego, żeby sympatyzowali z nami, a nie właśnie w tym duchu, w tym tonie realizacji tej posługi, już użyję tego słowa, rzucali światło na nasze zaciemnienie. Więc prawda w ogóle rodzi się poprzez śmierć, doświadczenie śmierci. A jeśli, symbolicznie oczywiście mówię, a jeśli śmierć jest doświadczeniem czysto subiektywnym, to także wolność jako pojęcie metafizyczne ma taką samą wykładnię. I moglibyśmy porównać to do Einsteina. Weźmy ten przykład, bo Einstein bardzo często pojawia się w przypadku tego, co mówi Andrzej Dragan. Nie ma obiektywnych Einsteinów. Nie ma takich ludzi. Nie ma grupy tysiąca czy miliona Einsteinów. Jest jeden Einstein. Dlatego każdy chce być jedynym, unikatowym i niepowtarzalnym człowiekiem, który robi rzeczy, których nikt inny zrobić nie może, a już z całą pewnością nie może tego zrobić ani robot, ani algorytm, bo to jest dla toku tego wywodu najważniejsze. Więcej na temat idei wolności mówię w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Dlatego, drodzy Państwo, ja stwierdzam, że nauka nie rozwiąże ludzkich problemów, a już z pewnością nie taka nauka, czy taki naukowiec, który wchodzi w układy z przeróżnymi korporacjami, sprzedającymi tabletki na cierpienie, na szczęście, na wyciąganie ludzi z problemów, bo im bardziej będziemy ludzi próbowali wyciągać na powierzchnię, gwarantując im jedynie satysfakcję i pozorne szczęście, tym bardziej będziemy pogłębiali ich problemy, bo uczynimy ich niezdolnymi do twórczej pracy, podejmowania wysiłku na rzecz tego liczenia, o którym zresztą w tym filmie mówiłem. A najgorszą rzeczą, jaką może zrobić nauka, jest próba przedłużenia ludziom życia, bo powiedzieliśmy w tym paradygmacie, chyba że zostanie podważony, no to oczywiście sprawa jest zamknięta, ale powiedzieliśmy w tym paradygmacie, ja powiedziałem, że życie nie zostało dla nas przewidziane. I w tym wypadku nauka nie różni się w zasadzie od religii, bo religia zbudowała raj, królestwo niebieskie, a nauka buduje raj kwantowy. Swój własny odpowiednik działań religijnych, mających na celu uratowanie ludziom życia.
Jeśli chcesz zobaczyć, jak to wygląda w kwestii omówienia tego problemu, zapraszam do zobaczenia tego filmu, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Stwierdzam jasno i wyraźnie, że dla nas życie w ogóle nie zostało przewidziane. Dlatego też walka o przetrwanie, jaką widzimy jako pochód naszej cywilizacji, nie ma także najmniejszego sensu. Nie ma sensu walczyć o przetrwanie za wszelką cenę, tym bardziej jeśli naukowcy sądzą, że nasze skomplikowane ludzkie problemy najlepiej rozwiążą algorytmy. Algorytmy, które zbierając całą informację, cały szereg danych dotyczących naszej historii, życia społecznego, dokonań nauki itd., itd., wypracują pewien model dotyczący tego, jakie powinny zostać zaimplementowane w naszym życiu doświadczenia, aby to przetrwanie było, drodzy Państwo, najpełniejsze. Algorytmy oczywiście z tym problemem poradzą sobie wyśmienicie, bo to są prawa przyrody. Świat zostanie w końcu podporządkowany algorytmowi, który zamknie nas w nowożytnym obozie zagłady. Wówczas oczywiście przetrwamy, ale zamknięci w kwantowym piekle. Wieczna gehenna. W istocie my jeszcze nie rozumiemy natury wszechświata i procesów, które zachodzą jakby teraz poza naszą świadomością. Ludzie dziwią się na przykład, że aktywności, które wykonywali nasi przodkowie i my także teraz, na przestrzeni ostatnich setek tam lat, nagle teraz przejmują roboty. Wszystko, co zostało odkryte, co zostało już wyliczone, co robot może wykonać, drodzy Państwo, i tak w końcu przejmą roboty. Chodzi o to, żeby wypracować strukturę takiej mentalności wśród ludzi i także poprzez edukację, żeby ludzie zawsze robili to i tylko wyłącznie, czego robot zrobić nie potrafi, czego zrobić nie będzie mógł. Do tego ma służyć właśnie twórcza wyobraźnia. No i niechaj drżą oczywiście ci, którzy wykonują takie schematyczne, bardzo bezpieczne zajęcia, bo zostaną przez roboty wyeliminowani, ale niechaj najbardziej drżą ci, którzy są na tyle szaleni, by odkrywać zagadki wszechświata, przynosić je ludziom. Nie mówię tutaj już o kwestii fizyki jako takiej, albo członka instytutu, bo członek instytutu to już nie jest ten sam fizyk, który kiedyś całe życie tak naprawdę poświęcał aktywności zgłębiania natury wszechświata. To już są bardzo często ludzie, którzy Mają etat, idą na te 8 godzin do pracy, tam wykonują jakieś działania, następnie potem wracają po prostu do swoich domów. Kiedyś ludzie, w ogóle naukowcy, to był ktoś szalony, ktoś niezrozumiały całkowicie, ktoś nielogiczny, ktoś bardzo często tracący swoje życie. Bo natura wszechświata jest w ogóle nielogiczna, bo gdy rodzi się prawda, drodzy Państwo, gdy przychodzi prawda, to w prawdzie, na przykład jeśli chodzi o kwestię funkcjonowania naszych społeczeństw, które stworzyliśmy na całej planecie, gdy przychodzi prawda, to społeczeństwo musi być zamknięte na prawdę, bo społeczeństwo jest zobligowane do tego, żeby przetrwać, więc wypracowało jedynie jakieś standardy funkcjonowania, jakieś obiektywne prawdy, ale zamyka się jednakowoż na prawdę, która mogłaby wpływać na działanie tych społeczeństw, czyli poprawiać ich zdolności poznawcze, czyli zamyka się na otwarcie, na zapłodnienie intelektualne i moralne i temu właśnie w mojej teorii ma służyć moralne zło na drodze rodzenia prawdy, bo jeśli dzieje się tak, że to zło moralne nie służy kulturowemu postępowi, to przeistoczy się natychmiastowo w pochód zbrodni, bo jest to siła wszechświata zostawiona nam przez ewolucję, którą powinniśmy spożytkować w jak najlepszy sposób, a jeśli rezygnujemy na potrzeby przetrwania, stosując taką hierarchiczną aksjologię we władzy, czyli sztywnemu podporządkowaniu się, to tym samym musimy się liczyć, że konflikt prędzej czy później wybuchnie i nagle ktoś będzie się zajmował konstruowaniem bomby atomowej, jądrowej, wodorowej czy jeszcze jakiejś innej, bo zostaliśmy napadnięci przez jakiś kraj. I tego dotyczy także ten film, który pojawi się za niedługo w kinach, czyli Oppenheimer. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Takie są skrótowo tutaj opisane mechanizmy działania wszechświata, gdzie zło prędzej czy później i tak zatoczy koło, a nauka będzie dostarczała jedynie pewnych środków, które nam pozwolą wojnę zwyciężyć, nie rozumiejąc, że ta wojna prędzej czy później i tak wybuchnie, i tak nas będzie czekał jakiś konflikt. Nie chcę, drodzy Państwo, tego filmu przeciągać. Ten film dotyczy problemu czy różnic między metafizyką a fizyką. Jeśli chcecie się Państwo dowiedzieć więcej na temat tej teorii, do czego służy moralne zło, na czym opiera się tak naprawdę istota sprawiedliwości, a także jakie są dowody na istnienie Boga poza religią i nauką, Serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia filmów, które pojawiły się na ekranach końcowych. O wielu rzeczach oczywiście nie powiedziałem, nie starczyłoby tutaj miejsca. W tej chwili zostawiam Państwu luźno rzucone intuicje, no i oczywiście zadaję pytanie Andrzejowi Draganowi, żeby ewentualnie się do niego ustosunkował. Kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie, Król Pustkowia, Jerzy Kaśków.